W dzisiejszym filmiku nagrywam historyjkę w Toca Boca, no i tutaj sprawdzam jakieś nowości. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, no już zaczynajmy. To nowości, bo jakiś niezbędnik wybrzeża czy coś takiego. Okej, co to jest? Nadmorska willa i pakiet wybrzeża w jednym, rozumiem. Piękna, nie no piękne, naprawdę piękne. Mm, te rzeczy są bardzo też piękne, bardzo ładne ubranie. To jest piękne, takie też żółte, ten kombinezon. Piękne. Mm, raczej nie będę Raczej nie będę kupować, bo kosztuje aż trzydzieści złotych, ale no jest naprawdę bardzo słodkie i bardzo ładne. Hmm, piękne. Piękne, więc bardzo słodkie. Okej. Ale teraz już zaczynam historyjkę, czyli rozpakowywanie się po wyjeździe, które będzie długie, <laughs> no może nie długie, ale po prostu rozpakujmy się razem po wyjeździe. Możecie dać napisać w komentarzu, czy chcecie więcej na przykład Brawl Starsa na moim koncie i co dokładnie na przykład w Brawl Starsie, jakieś challenge, czy coś innego, może więcej shortsów z Brawl Starsa. Napiszcie w komentarzu. Ach, wreszcie jesteśmy w domu. Dobrze, dziewczynki, weźcie, włóżcie tutaj pieska i kotka. I wózki włóżcie sobie, włóżcie tak i odstawcie. Weźcie brata. Odstawmy. Dobrze, i teraz dziewczynki, weźcie psy i koty, ogólnie weźcie na górę. My zaraz przywieziemy wam wasze bagaże, dobrze? My zaraz z tobą pojedziemy na, do twojego pokoju, tylko odstawimy zwierzątka, bo się już niecierpliwiam. No dobra. A jak tam w ogóle? Jak tam w szkole? A, w sensie ja chodzę jeszcze w przedszkole. A, no tak. No tak, bo masz sześć lat. A powinieneś chodzić do zerówki? No, ale robię zerówkę w przedszkolu. A, okej, okej. Dobra. Odstawmy nasze zwierzaczki. Możemy tak naprawdę tutaj zrobić takie dodatkowe łóżko, żeby się... Dobra, może zdejmijmy... Mm, dobra. Zaraz to wszystko... Musimy ogarnąć trochę nasz pokój. No dobra, siostra, zgadzam się, ale to za chwilę. Dobra, chodź mały, zawieziemy cię do twojego pokoju i pojedziemy zaraz po bagaże. My ci... Dobra, pomożesz nam rozpakować twoje rzeczy. Jej! Nie będę musiała robić wszystkiego sam. Co powiedziałeś? A nic, nic, tak po prostu sobie tak gadam. Okej, dziwne trochę. Dobra, to tam ty się pobaw i my zaraz przyjdziemy. Dobra. Ale fajnie, ciuchciała. Dobra, jedźmy po te rzeczy do taty, no i musimy posprzątać w pokoju. No, może jakieś nowe szafki sobie kupimy? No, może. Przydałoby się. No właśnie, przydałoby, przydałoby się. Dobra. Teraz jesteśmy, mamo, tato. Jakie są nasze walizki? To są wasze walizki i waszego brata. Mm.
Okej, to jest też wasza walizka, jednej z was. Ta to moja. No, masz trochę mniejszy bałagan niż siostra. Dobrze, to jeszcze i to na razie odstawmy tutaj, dobra. Chodźmy do windy, czy rozpakujecie brata? Tak, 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 spokojnie rozpakujemy zaraz. No, dobrze, to super rośnie. No, nie ma sprawy. Ale możemy najpierw rozpakować siebie? No dobrze, dobrze. To czekajcie, wsiądźcie się tylko, zostawcie nas na chwilę na, nas na piętrze i zaraz pojedziecie. Dobra. Musimy się rozpakować. Tutaj jest tak, moja część szafki. Włożę sobie tu swoje rzeczy i wtedy może ułóżmy to, kochanie. Dobrze, dobrze. Kochanie, dlaczego masz to? To jest... Mm. Musimy małego rzeczy usunąć i tam wstawić drugą szafę. No dobrze, dobrze. Zaraz to zrobimy, dobrze. To super, to wtedy ja wkładę swoje rzeczy na dół. No dobra, miejmy w sumie oddzielne. No na pewno będzie tak łatwiej. No dobra, wiem, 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 będzie tak łatwiej. Już to powiedziałeś. No właśnie. Dopiero mi uwierzyłaś? No może. Serio? Hmm, no. Ale nie tutaj, do tej szafki, tylko do tej. Dobra, nieważne, nie będę tego ułożyć. Dlaczego? No dlaczego tu się kładzie ten kapelusz? Zwariuję. <laughs> Naprawdę. Zaraz tutaj sobie wszystko... Mm. Czekaj. E. Dobra. Mm, nieważne, że mam niepoukładane. No dobrze, jeśli tak mówisz. Dobra. Okej, w ogóle potem jeszcze tutaj ten pokój obok dziewczyn musimy zagospodarować. No, bo pewnie niedługo małego tam, małego przeprowadzimy może. No, może, może. Będziemy na pewno... Hmm. W sumie te pokoje są takie same. A, już nie wiem sobie, co tam zrobić. No, ja też nie wiem. Ja też nie wiem. Dobra, te rzeczy tu odstawmy i czekaj, szybko teraz to ogarniemy, ponieważ już nie mamy dziecka. Tylko teraz tak, włożymy te rzeczy. Mm. Oddamy naszej córce tą torbę, bo jej, jej się podobała ta torba. Z tym trudno, że z tymi rzeczami, ale jej się podobała ta torba. No, w sumie tak, więc... Dobra, i wstawmy sobie tam inną szafę. No, jakąś lepszą. No, może taką. No, w sumie może być. Będzie nam na pewno łatwiej trzymać te wszystkie rzeczy. No, będzie, będzie. Okej, jeszcze ta torba.
Ten kapelusz. Okej, tak na razie można sobie, dobra. Okej, to ja teraz trochę popracuję, dobra. A ja w sumie zdrzemnę się. Dobra, brat, zaraz przyjdziemy cię rozpakować. Dobrze, tylko pojedziemy najpierw siebie rozpakować. Dobrze, dobrze. Okej, musimy się rozpakować. Ogólnie rozpakowanie drugiej siostry będzie, po prostu, trzeciej siostry będzie w drugim odcinku. Dobra, siostra, więc tak, musimy to jakoś ogarnąć. Tu jest walizka brata, to, to w to nie wnikamy. Może zróbmy tak. To jest twoje i to jest moje, tak? To ty tu kładziesz swoje rzeczy. I na górze kładziemy piżamy na pewno. Dobra, nie, nieważne, że nierówno się kładzie. Dobra, kładziemy piżamy i jeszcze jedno ubranie. No tak. Dlaczego nie umiesz tego ładnie ułożyć? No nie wiem, coś mi nie wychodzi. No to się może postaraj. No nie bądź taka niemiła, jakby, co ci, czy to ja ci coś zrobiłam? No nie, ale nie umiesz ładnie ułożyć. Ta, sama nie umiesz ładnie ułożyć. Jesteś niemiła. Dobra, jednak sobie. Albo nie, dajmy sobie tylko tam piżamy. No spoko, pasuje mi. Mm. Albo w sumie nie. Okej. Jak tak chcesz, to będzie mój górny wieszak. Dobra. Jest to nie fair, ale dobra. Jak wolisz być nie fair? Nie to, że wolę być nie fair, ale to powinien być mój wieszak, bo mam górną część. Jest to bardzo nie fair, ale widzę, że lubisz być nie fair. Kto to mówi? Ne, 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 ne. Jest to bardzo niemiłe, siostro. Nie wiem, jak mogłaś tak postąpić. Jeśli według ciebie jest to niemiłe, to tak sobie uważaj. Według mnie nie byłam jakaś niemiła w stosunku do ciebie. No, bo ty zawsze jesteś niemiła i nie widzisz, jak komuś wyglądasz, wyrządzasz krzywdę. Ta, sama nie widzisz. Po co mnie o coś oskarżasz, jak w ogóle to jest nieprawda? Bo to jest prawda? To w ogóle kto cię pytał o to, tak? Nikt. Ugh, sama. Kto ciebie pytał?
Kto ciebie pytał? Nie, kto ciebie pytał. Ja zapytam pierwsze. A ja też zapytałam pierwsze. Nie, ja zapytam pierwsze. Dobra, ja nie chcę z tobą rozmawiać. Dobrze, jak tak wolisz. I nie wiem, tego kwiatka sobie postaw tutaj. Bo on tam nie będzie stał. Dobrze, jak tak wolisz, żeby tam nie stał. Dobra, po drugie musimy ogarnąć nasze pluszaki, bo nasze zwierzątka nie mają gdzie spać. Musimy je gdzieś odłożyć. Albo maksy... Dobra, to oddajmy bratu tą jedną. I każda może mieć po tylko jednej przytulance. Dobrze. Jak tak wolisz, żeby tak zostało. Może, możemy mieć jedną przytulankę tylko na łóżku, bo inaczej nasze zwierzaki nie mają gdzie leżeć. Dobrze. I wszystkie rzeczy kładziemy. Albo połóż tutaj. Okej, to jak nie będą tam leżały na łóżku, to mogą stać tutaj. No dobra. Wreszcie doszliśmy do porozumienia. No, wreszcie. Czekaj i postaw jeszcze tu. No dobra, może być. Nasze zwierzątka sobie słodko śpią. Ja chcę pograć na komputerze. Okej, to sobie graj. Ja na razie nie chcę grać na komputerze. Czekaj. Nie mogę. O. Albo w sumie jednak chcę grać. Hmm, kiedy moja walizka przyjedzie? Dziewczyny miały mi pomóc. O, winda przyjechała, to dla biegnę, biegnę szybko. Przyciskałem tam tak windę. Ale dlaczego moje rzeczy przyjechały? O, dziewczyny mi oddały plusiaka, ale fajnie. Hmm, no trochę dziwne, ale no dobra. A, okej, to mój plecak. Ale dobra, rozpakuję się sam, bo przecież to nie jest trudne. Tak. To nie jest w ogóle trudne się samemu rozpakować. To jest w ogóle nie trudne. Hm, przebrałem się, bo już tak nie chciałam być. Mm, dobra. Moja walizka i mój plusek. Dobra, teraz tak. Muszę posprzątać spokój. Ja to zrobię, bo ja umiem. To na pewno nie jest takie trudne. Jak mówię, okej. To tutaj. Okej, to tutaj zostaje. To tutaj. I to tutaj. O, no i co? I to nie wcale nie było takie trudne, jak każdy mówił. E, a jeszcze moja czapeczka. Hm. Dobra, pobawię się na razie.
Hmm. Okej, kochani, to już jest koniec odcinka, ale jeśli chcecie zobaczyć drugą część, czyli jak rozpakujemy drugą siostrę, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja widzę się z wami już w następnym filmiku. Pa, pa! Napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej Brawl Starsa.